Od chwili śmierci Jezusa funkcję papieża piastowało w sumie dwustu sześćdziesięciu sześciu hierarchów. O ile współczesne papiestwo polega głównie na tym, żeby inspirować ludzi do bycia dobrymi wobec siebie nawzajem, a także czasami pełnić rolę P R-ową, o tyle zarówno przez większość średniowiecza, jak i w czasach nowożytnych Kościół wywierał ogromny wpływ na politykę i codzienne życie zachodnich cywilizacji. W dawnych czasach przewinęło się wielu papieży, którzy prowadzili dość ciekawe życia. Oto niektórzy z nich. Istniało łącznie piętnastu papieży, którzy wybrali dla siebie imię Benedykt. Nastoletni Benedykt dziewiąty został najmłodszym papieżem w historii. Do dziś nikt nie pobił tego historycznego osiągnięcia. Rzekomo został on papieżem, powołując się na to, że jego bracia i wujek też byli papieżami. Jednakże nie wystarczyło to, aby przekonać Rzymian, więc jego ojciec, Alberyk trzeci, zaoferował im mnóstwo gotówki. Rzymianie nie darzyli Benedykta dziewiątego zbyt dużą sympatią i opisywali go jako demona z piekła rodem. Papież wiódł bardzo rozwiązłe i hulaszcze życie intymne, co spotkało się z negatywnym odbiorem Rzymian. Po nieudanym zamachu na Benedykta dziewiątego Rzymianie wzięli sprawy w swoje ręce i w tysiąc czterdziestym piątym roku lud przypuścił szturm na stolicę apostolską, zmuszając Benedykta dziewiątego do ucieczki z Rzymu. Rzymianie wiwatowali i wybrali nowego papieża, Sylwestra trzeciego. Jako że Benedykt nie został oficjalnie odwołany z urzędu, Sylwester trzeci jest uważany za antypapieża, czyli osobę powołaną w sposób nieprawny. Po ledwie siedmiu tygodniach Benedykt dziewiąty powrócił do Rzymu, wyrzucił Sylwestra trzeciego na bruk i odzyskał władzę, jak gdyby nigdy nic. Moglibyśmy teraz retorycznie zapytać, kto mógł się tego spodziewać, ale na to pytanie istnieje pewna odpowiedź. Rzymianie. Oni mogli się tego spodziewać. Wynika to z faktu, że zaledwie sto lat przed Benedyktem mieli oni już do czynienia z papieżem o imieniu Jan dwunasty, który również został wybrany w wieku osiemnastu lat i który również przekształcił Pałac Apostolski w dom publiczny, a także wkurzył cały Rzym tylko po to, by pewnego dnia wrócić i wyrzucić swojego następcę na bruk, by ponownie zostać papieżem.
Nigdy nie zgadniecie, z kim spokrewniony jest Jan dwunasty. Otóż z Benedyktem dziewiątym. Co ciekawe, obaj pochodzą z linii Karola Wielkiego. Jedyną różnicą między Janem dwunastym a Benedyktem dziewiątym było to, że Jan poza tym, że sypiał z kobietami, to sypiał również ze swoimi krewnymi. Jan dwunasty prawdopodobnie zginął podczas seksu z małżonką pewnego mężczyzny, który nakrył ich na cudzołóstwie i następnie szybko pozbawił go życia. Benedykt dziewiąty miał jednak zupełnie inne plany. Zaledwie sześć tygodni po odzyskaniu papiestwa Benedykt dziewiąty zdał sobie sprawę, że ma dość pełnienia tej funkcji i chciał się wycofać. Ale potem uświadomił sobie, że być może jest jeszcze coś, na czym można zarobić. Udał się więc do swojego ojca chrzestnego Jana Gracjana Pierleone i zaoferował mu stanowisko papieża za tysiąc pięćset funtów złota, czyli przeliczając na dzisiejsze pieniądze jakieś trzydzieści milionów dolarów amerykańskich. Po ustąpieniu ze stanowiska ożenił się również ze swoją kuzynką. Zatem tak naprawdę nie było wielu rzeczy, które odróżniałyby Benedykta dziewiątego od Jana dwunastego. Zwykło się mówić, że kto raz był papieżem, zawsze już nim będzie, więc po pewnym czasie Benedyktowi znów zachciało się zasiąść na tronie stolicy Piotrowej. Jan Gracjan Pierleone, który nosił teraz imię Grzegorza szóstego, nie bawił się najlepiej w roli papieża. Wynikało to z faktu, że Benedykt opróżnił papieskie konto, a wskaźnik przestępczości w Rzymie był bardzo wysoki. No i nie można zapominać, że nadal w pobliżu był Sylwester trzeci, który czekał na swoją okazję. Ktoś doniósł cesarzowi rzymskiemu Henrykowi trzeciemu, że w Rzymie trwa konflikt papieży. Henryk trzeci najpierw aresztował Sylwestra trzeciego za bycie szarlatanem, a następnie zmusił Grzegorza szóstego do ustąpienia i zmierzenia się z zarzutami nielegalnego kupna papiestwa. Potem czekał na pojawienie się Benedykta dziewiątego. Kiedy jednak ten się nie pojawił, król mianował nowego papieża, swojego ulubionego niemieckiego księdza Klemensa drugiego. Ostatecznie Benedykt pojawił się dokładnie po ośmiu miesiącach, gdy nowy papież został otruty. Zadziwiający zbieg okoliczności, nieprawdaż? Benedykt twierdził oczywiście, że był to czysty przypadek.
W czternastym wieku na nowego papieża wybrano Urbana szóstego, który okazał się być totalnym niewypałem, głównie ze względu na swoją agresję i wybuchowość. Kardynałowie żałowali, że mianowali go papieżem i próbowali anulować tę decyzję. Przenieśli się do Awinionu we Francji, gdzie wybrali Klemensa siódmego na nowego papieża, ale Urban szósty nadal miał wystarczającą liczbę zwolenników, aby rościć sobie prawo do stolicy apostolskiej w Rzymie. Doprowadziło to do wielkiego rozłamu, znanego obecnie jako Wielka Schizma Zachodnia. Błogosławieństwo otrzymane od pastora może nic nie znaczyć, jeśli nie można go przypisać właściwemu papieżowi. Dotyczyło to chrztów, małżeństw i wielu innych obrzędów. W czasie schizmy uznano, że około połowa błogosławieństw została dokonana nielegalnie, w związku z czym społeczeństwo znalazło się w kryzysie. Aby to wyjaśnić, w tysiąc czterysta dziewiątym roku zebrał się sobór, który wybrał nowego papieża, Aleksandra piątego. Zamiast więc zmniejszyć liczbę papieży o jednego, sobór w Pizie dodał jeszcze jednego. Kiedy Aleksander szósty został papieżem na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, wręczanie łapówek w celu zdobycia głosów było dość powszechną praktyką w kościele. Tak też zrobił, dzięki czemu wprowadził się do Pałacu Apostolskiego razem ze swoimi dziećmi i nałożnicami. Według źródeł Aleksander szósty miał armię popleczników, którzy dopuszczali się różnych przestępstw, takich jak wymuszenia, szantaże, rabunki, a nawet pozbywanie się niewygodnych osób poprzez wyrzucanie ich z okien i nabijanie na sztylety. Jego ulubioną kochanką podczas jego kadencji jako papieża była Giulia Farnese, której mąż został wynagrodzony własnym zamkiem, a jej brat został mianowany kardynałem. Aleksander szósty obsypał swoich synów wieloma dobrymi stanowiskami i posadami, dopóki młodszy z nich nie odebrał życia starszemu. Przez pewien czas Aleksander był z tego powodu bardzo smutny, ale szybko się z tym pogodził i ponownie zaczął obdarowywać swojego młodszego syna Cezara kolejnymi stanowiskami i bogactwami, aż w końcu doprowadził do tego, że i on został papieżem. Według niektórych historyków zarówno papież Aleksander, jak i jego syn Cezar nie umarli z przyczyn naturalnych. Mówi się, że zamierzali oni otruć bogatego kardynała Adriano Castello i przez pomyłkę sami wypili zatrute wino.
I tym sposobem dobiegamy do końca tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami na temat papieży w sekcji komentarzy pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!